Hej, nazywam się Małgorzata Wilkowska. Jestem dietetykiem, edukatorem i copywriterem dietetycznym. Prowadzę poradnię dietetyczną online Dietoświat. Moja praca dietetyka opiera się na trzech głównych elementach. Po pierwsze jest to poradnictwo dietetyczne, czyli prowadzenie moich pacjentów. Całość opiera się o ciągłą motywację i wsparcie. Następny, czyli edukacja żywieniowa. Tutaj docieram do głównych grup docelowych, czy na przykład są to dzieci, czy osoby aktywne, czy też kobiety w wieku średnim. I ostatni element, czyli copywriting dietyczny. Jestem redaktorem działu nowości naukowe na największym portalu dietetycznym, czyli dietetycy kropka org kropka p l. Na swoim koncie mam ponad trzysta trzydzieści tekstów. Jeden z tych najczęściej wyświetlanych ma trzydzieści sześć tysięcy wyświetleń. Udzielam także wypowiedzi eksperckich. Kilka słów ode mnie znajdziecie także w dwutygodniku N A I, e, także na portalach kobieta kropka p l oraz Ostrzegamy. Jeśli chodzi o moją działalność w internecie, to rozpoczęła się ona półtorej roku temu, kiedy założyłam fanpage o nazwie Dietoświat. Z czasem przekształcił się on w stronę internetową i w tej chwili dążę do tego, żeby strona Dietoświat stała się portalem dietetycznym. O czym będzie kanał? Nie będzie to typowy kanał dietetyka, gdzie będziecie mogli znaleźć foodbooki czy na przykład historię o tym, jak schudłam trzydzieści kilogramów, bo takiej rzeczy nie było. Tutaj będzie wiele rzeczy także no, o tematyce naukowej, przede wszystkim nowości naukowe, a także będę starała się przybliżyć Wam tematy w dietetyce i te prostsze, i te bardziej zawiłe. Zachęcam Was, żebyście udzielali się tutaj, żebyście podpowiadali mi, jakie tematy mogę tutaj dla Was przybliżać, jakie materiały tworzyć. Fajnie będzie, jeśli zaobserwujecie mnie na stałe. Na pewno się odwdzięczę w odpowiedni sposób fajnymi materiałami. Gdzie możecie jeszcze znaleźć mnie w internecie? To na pewno strona Dietoświat i szukajcie mnie także na portalach społecznościowych, takich jak Facebook czy Instagram pod nazwą Dietoświat. Wszystkie linki umieszczę w opisie. Także do usłyszenia i do zobaczenia. Zostańcie ze mną.